Robi oszałamiające wrażenie, jak świetny hollywoodzki film. To perełka polskiej kultury i sztuki. Golgota, dziewiętnastowieczne płótno Jana Styki od sześćdziesięciu lat jest eksponowane w artystycznym pawilonie Forest Lawn pod Los Angeles. Dotychczas obejrzało je ponad dwadzieścia milionów widzów. Beata Bajkiewicz.
To rekordzista wśród dzieł sztuki, największy obraz religijny na świecie. Na zwiedzających robi piorunujące wrażenie.
Bez taśmy filmowej i bez większej produkcji udało się Janowi Styce wyprodukować taką iluzję właśnie starożytnego miasta, wręcz hollywoodzka wersja ilustracji ukrzyżowania Chrystusa.
Gigant ma sześćdziesiąt metrów długości, tyle wynosi najkrótszy bieg sprinterski. Wysokość sięga piętnastu metrów. Płótno przedstawia scenę z Chrystusem przed ukrzyżowaniem. Powstało w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku po osobistej podróży Styki do Jerozolimy.
Niesamowity. Przede wszystkim światło w tym obrazie i, i co zauważyłam, że w tym obrazie było przynajmniej dwadzieścia trzydzieści innych obrazów.
Historia płótna mogłaby dostarczyć sensacyjnych wątków do niejednej książki. Obraz pokazywano w Moskwie, Petersburgu i Kijowie. W tysiąc dziewięćset czwartym roku Paderewski zawiózł Golgotę na wystawę światową do Saint Louis w U S A. Brak odpowiedniego miejsca i trudności finansowe sprawiły, że ekspozycja nie doszła jednak do skutku. Przez czterdzieści lat obraz przeleżał w jednym z chicagowskich magazynów. Za bezcen kupił ją amerykański milioner doktor Hubert Eaton.
Przywiózł do Kalifornii i syn Adam Styka pracował koło dwóch lat nad renowacją.
Golgotę zaprezentowano ponownie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku.
Jest to taka podróż w czasie. Dzisiaj pewnie nie jeden śmiałek zapłaciłby wiele pieniędzy, aby przenieść się dwa tysiące lat wstecz i zobaczyć, jak życie w starożytnej Jerozolimie wyglądało.
Cmentarz Forest Lawn słynie nie tylko z ekspozycji panoramy Jana Styki. Tutaj znajduje się też grób króla popu Michaela Jacksona. Beata Bajkiewicz, Polska dwadzieścia cztery.